Barwice były niesamowicie trudne. Barwice były, co tu dużo ukrywać, bardzo zaniedbane, dlatego że cała okolica to były przedsiębiorstwa, państwowe przedsiębiorstwa rolne. Wtedy upadek tych przedsiębiorstw spowodował, że sytuacja i osób, szczególnie mieszkających w Barwicach, była bardzo trudna.
Upadek PGR-ów spowodował wielki problem dla Barwic w formie bezrobocia. Ten czas spowodował, że 40% było bezrobotnych, jak ja zacząłem urzędować tu jako burmistrz. Był to straszny problem. Możecie sobie Państwo wyobrazić, przy takiej ilości bezrobotnych to około 2000 się nawet kręciło. To dla Barwic to była tragedia.
Barwice nie miało żadnej infrastruktury, jeżeli chodzi o oczyszczanie ścieków, o kanalizację, o sieć wodociągową. Instalacja elektryczna wisiała na ulicach. Trudna sytuacja w gospodarce komunalnej, słabe sprawy dotyczące tego, co jest związane z mieszkalnictwem, brak opieki właśnie nad tymi osobami potrzebującymi wsparcia, mówię to o pomocy społecznej, więc byliśmy w takiej sytuacji z jednej strony ogromny entuzjazm, jeżeli chodzi o to, co jest związane z potrzebą i zmianami, a z drugiej strony zderzyliśmy się z pewną sytuacją, której nie znaliśmy i którą należało spróbować rozwiązać.
To jest sprawa naszego środowiska, środowisko popegeerowskie. Kombinat rolny zatrudniał ponad 1100 osób, więc problemy mieszkaniowe, problemy z przejmowaniem mienia. Ówczesna Agencja Własności Rolnej Skarbu Państwa, pan Stanisław Zimnicki, jeździliśmy z panem burmistrzem przygotowywać jakieś procedury przejęcia nieruchomości, poszukiwania wsparcia.
Dużo wyjazdów dla załatwienia tych pieniędzy na pewno było. Czasami jakaś rzecz wymagała, któryś tam jedno z zadań, które tam już było takie strategiczne, spowodowało, że trzeba było przejechać około 2000 kilometrów, żeby to załatwić. To też było niedobre, bo były takie duże uzależnienia takie, czy to dostaniesz, czy nie, od władz wojewódzkich.
Na początku było trudno, dlatego że też nie było środków własnych na to, żeby uzupełnić ten udział do pozyskiwanych pieniędzy, czy to przed 2004 rokiem, jako to były środki PHARE takie, tak, czy już po 2004 roku, kiedy wstąpiliśmy do Unii Europejskiej.
Cieszyliśmy się z każdych pieniędzy, jakie otrzymywaliśmy. Na początku to nie były duże, ale potem Takie zastrzyki spore były już i można coś było robić.
Ówczesny zastępca burmistrza Krzysztof Lis skończył przybudówkę przy szkole w Barwicach, nie mając świadomości, że będzie zmiana systemu oświaty, więc będą potrzebne inne obiekty. Więc wtedy my z panem Maciejewskim pojechaliśmy do Szczecina. Pamiętam, Chorza 6, Lech Sprawka, podsekretarz stanu, prosi nas o indywidualne spotkanie do ówczesnego kuratora Pawła Bartnika i pan podsekretarz pyta nas, ile panowie potrzebujecie środków? 1,5 miliona. Cóż to za pieniądze? Oczywiście załatwione. Skończyło się na tych słowach. Zbudowaliśmy gimnazjum wraz z salą z własnych środków. Na salę troszeczkę mieliśmy wsparcia. Gimnazjum w kwocie, z tego co pamiętam, 8 milionów 600 zbudowaliśmy z własnych środków.
Potrzeby oświatowe były, są i zawsze będą ogromne, ale z tego budynku możemy być bardzo dumni. On oczywiście przyczynił się do rozwiązania wielu problemów lokalowych i dzisiaj nasza młodzież barwicka, a wypowiadam się jako nauczyciel w tym momencie, może być dumna z tego, że po prostu nie odstaje od swoich rówieśników warunkami, bazą, możliwościami od wielkich aglomeracji, od wielkich szkół.
Trzecia to była kanalizacyjna. Też to było zadanie dla gminy bardzo duże. Czwarta to była estetyzacja miasta. Podeszliśmy do tego, żeby wreszcie z tym placem coś zrobić, chodniki, drogi i to było takie strategiczne, nie licząc o tych drobnych rzeczach, które musiały być robione zgodnie z życzeniami radnych, mieszkańców szczególnie.
Szczególnie tu rynek się zmienił, przebudowany. Tam stał taki kiosk ruchu, zmieniona jest ulica, wyłożona kostką brukową, to szczególne zasługi w załatwieniu tej kostki to ma burmistrz Borowski. Jeździł gdzieś do producenta, żeby to było jak najtaniej. No i te witryny sklepowe trochę się pozmieniały. No w sumie no, jest na duży plus.
Z dumą i satysfakcją mogę powiedzieć, że te 35 lat, niezależnie kto był włodarzem, kto liderował gminie, te zmiany nastąpiły kolosalnie. Wiele inwestycji, przedsięwzięć, działań. To wszystko spowodowało, że nasze Barwice dzisiaj są ładnym miastem. Możemy być dumni, szczęśliwi.
Bardzo dużo się zmieniało, mówię, bardzo dużo. Na pewno drogi. No z drogami jest ten, może kłopot, nie kłopot, że to są niesamowite nakłady.
Niesamowite. Większość udało nam się w Barwicach zrobić, szczególnie Polski Ład, ale nie tylko tutaj tak zwane drogi liściaste, ale tutaj i Rzeczna, i Polna teraz się robi, prawda, w kierunku Knyk, i Harcerska, no to by wymieniał bardzo dużo, ale wiejskich też się robi.
Moja kadencja obfitowała przede wszystkim w duże inwestycje drogowe, tak? A no, wiemy dobrze, że one są bardzo kosztowne. I tutaj nie sposób wymienić ogromu tych inwestycji drogowych ulic, zarówno w samych Barwicach, ale one również odbywały i miały miejsce na terenie całej gminy. Natomiast ta dla mnie taka najbliższa, najbardziej wartościowa to jest budowa ścieżki rowerowej, z której jestem dumny i szczęśliwy, bo jako człowiek, który promuje aktywność fizyczną, uważam, że to była dla mnie osobiście, ale też nie i dla mnie, również dla wielu mieszkańców, którzy skorzystają na co dzień licznie właśnie z tej ścieżki rowerowej. To jest właśnie inwestycja numer 1.
Szukaliśmy środków na wodociągi, na kanalizację, ale również na remonty mieszkań przejmowanych, na świetlice, na kościół w Kłodzinie, na dzwony w Starym Chwalimiu. To wszystko się realizowało, ale również była decyzja o budowie warsztatów terapii zajęciowej.
Byliśmy w tym okresie przedakcesyjnym, tak? I Unia Europejska jakby wymagała stworzenia sieci ośrodków wsparcia dla osób niepełnosprawnych. I to był taki moment, kiedy musieliśmy trochę się otworzyć na inną działalność, namówić ludzi do wyjścia z domu, właśnie tych z niepełnosprawnością, co było takim nowum. No, trzeba było dużo kreatywności, ponieważ środki finansowe były ograniczone. Chodziło o to, żeby uspołeczniać tych ludzi, tak? Co to znaczy uspołecznienie? Że nie tylko rehabilitacja w formie zabawy, jakichś takich form rozwojowych, ale też takich zmierzających do usamodzielnienia, to znaczy do zatrudnienia, do wejścia w środowisko osób pełnosprawnych, nie poprzez izolację, tak, i takie zamykanie się. I myśmy to zaczęli wdrażać. Jako Barwice byliśmy chyba wyjątkowym miastem w Polsce, w takim kryterium małych miast, gdzie były dwa ośrodki dla osób niepełnosprawnych, czyli Środowiskowy Dom Samopomocy był w 1997 roku, a potem w 2003 został, w 2003 albo drugim, już teraz nie pamiętam, a chyba drugim, powołane zostały warsztaty terapii zajęciowej. Czyli na taką małą gminę dwa ośrodki wsparcia to było naprawdę coś.
W Kłodzinie jest kościół zabytkowy z czerwonej cegły, ośmiokątny, który radykalnie wymagał remontu, bo już siadał dach. I tu W bardzo dobrej komitywie, tak i z jednym, jak i z drugim burmistrzem byłem. Burmistrz Zborowski umówił się na termin na spotkanie w Agencji Rynku Rolnego w Szczecinie. Pojechaliśmy, mówi tak, co my powiemy, jaką my kwotę zaoferujemy, a my, ty nie stawiaj tam 20 czy ileś tysięcy. A ile? Ja mówię 50, albo najmniej, bo to będzie okrągła, to 45. No i dojechaliśmy do tego Szczecina. Poprosił nasz dyrektor Zimnicki, mówi, Zborek, to nie może ulec dalszej degradacji. Środki ile wam potrzeba? <laughs> No jakżeśmy uzgodnili, 45 tysięcy. Starczy wam? No nie wiem, no to wyliczyła nasza ta, no to może coś się jeszcze w trakcie remontu ukaże, że coś trzeba dodatkowo zrobić. Pieniądze w razie czego będą na dokładkę. No i tym sposobem ten kościółek ładnie został odremontowany.
W kadencji, której miałem przyjemność liderować, powstał klub seniora i jestem dumny i szczęśliwy, że właśnie te osoby mają doskonałe miejsce, warunki do tego, żeby po prostu spotykać się, fajnie spędzać czas, bo różnie to bywa w tym zakresie i jestem przekonany, że jeżeli nadarzy się okazja, to kolejne władze, tak, obecne władze czy przyszłe władze, na pewno jeżeli zdarzy się taka możliwość i okazja, to będą szły w tym kierunku, żeby też również pamiętać o tej grupie.
No mały jest ten klub, bo dla 15 osób potrzeby są na pewno większe. I z tego co wiem, to burmistrz Zborowski myśli o tym, żeby albo zwiększyć ilość tych klubów, albo może pokusić się o dom seniora, bo to troszkę jest już inna forma, taka bardziej taka szersza, tak? Także miejmy nadzieję, że może coś takiego będzie u nas w Barwicach w przyszłości.
Kiedy pojechaliśmy z panią Jolantą Pawłowską do Szczecina, do PFRON-u, okazało się już po rozmowach, że kończy się program w piątek, środki są na koncie PFRON-u. Co zrobić, żeby ich nie stracić? Najlepiej je wypłacić, więc <laughs> w piątek wypłaciliśmy gotówkę z PFRON-u w wysokości 100 tysięcy złotych. Pani Pawłowska przywiozła je w torebce. W poniedziałek były wpłacone do kasy, co jest faktem. Warsztaty funkcjonują od ponad 25 lat, służą lokalnej społeczności. Należało ryzykować, żeby to przedsięwzięcie zrealizować.
To było po ataku na WTC, kiedy to udzielałam ślubu obywatelce Wietnamu i obywatelowi polskiemu ślub. I drodzy Państwo, tutaj przyszło dosyć sporo osób, ceremonia ślubna. Przed ceremonią jeszcze jedna z osób z gości zapytała się mnie, czy jest możliwość wystrzelenia tej takiej fontanny, takiej petardy ślubnej. Więc oczywiście powiedziałam, że tak, no bo jest to robione dosyć często, ale jest to robione przed urzędem, jakby nie zakładałam innej opcji. No i w momencie, kiedy ogłosiłam mężem i żoną tą parę, osoba, która była gościem właśnie z tą taką racą, stojąca z tyłu na końcu sali, wystrzeliła ją. I słuchajcie, to był taki huk, wszyscy padliśmy na ziemię. Została tylko jedynie ta osoba, która strzelała, po prostu z bardzo dziwną miną.
To była taka oto sytuacja, że pan zastępca burmistrza Krzysztof Lis nawiązał współpracę z Fundacją Forda i my tą współpracę kontynuowaliśmy. Otrzymaliśmy grant 20 tysięcy dolarów. Były to spore pieniądze, więc utworzyliśmy pierwsze co oczywiście miejsca, gdzie te barwickie gospodarstwo agroturystyczne czy stowarzyszenie będzie miało swoje lokalizacje. No i oczywiście naszym jednym pomysłem było to, że utworzymy taki bar, takie centrum, abyśmy mogli też sprzedawać lokalne produkty, chwalić się nimi. W związku z tym, że nie było miejsca, no to cóż, trzeba ryzykować. Podjęliśmy decyzję, że utworzymy to w piwnicy naszego urzędu. I tak to się wydarzyło, więc była obsługa, jak były sesje rady, piękne czasy, <laughs> wspaniałe czasy. Podczas przerwy, mimo różnych zdań, przechodziliśmy na dół na obiad. Po obiedzie kontynuowane były obrady sesji i naprawdę były to inne, dobre czasy.
Samorząd to oczywiście to jest instytucja, to są inwestycje, to są miejsca, ale to są przede wszystkim ludzie. I największą satysfakcję z mojej pracy daje mi to, że ja też pracuję tutaj z ludźmi, mówiąc w kwestii interesantów, którzy przychodzą z różnymi problemami, z różnymi sprawami, ale też z ludźmi, którzy tutaj tworzyli ten urząd, bo tak naprawdę 35 lat to jest to, co jest dzisiaj, ale przede wszystkim to, co jest, to, co było. I naprawdę to jest historia bardzo wielu osób.
Ja miałam możliwość wyjechania stąd i tego nie zrobiłam, więc Barwice są dla mnie takim małym cudem, <laughs> który mam nadzieję, że pięknieje i będzie coraz lepiej się tutaj mieszkało.
Mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że nie warunki, tylko ludzie, chęć, zaangażowanie decydują o tym wyniku końcowym.
Ludzie, którzy wtedy szli do samorządów, to były też fantastyczne osoby. Nikt z nich nie myślał o tym, żeby tam iść dla diety, tak? Bo myśmy szli dla zmieniania świata, Zmieniania tego wszystkiego, co dotyczyło społeczności lokalnej, dla zerwania z tym starymi jakimiś takimi stereotypami funkcjonowania.
Wiele inwestycji, które obecnie są realizowane w Barwicach, one swój początek, swoje, że tak powiem, start miały jeszcze w poprzedniej kadencji, tak? I to pan Robert Zborowski je teraz je realizuje, ale to jest nieważne kto. Ważne jest to, żeby po prostu tych inwestycji było jak najwięcej i były satysfakcjonujące dla naszej lokalnej społeczności.
Obecnie to przede wszystkim utrzymanie miejsc pracy, poszukiwanie miejsc pracy, stworzenie i tworzenie nowoczesnego miasta i gminy Barwice. Niestety wyludniamy się, więc wszelkiego rodzaju działania związane chociażby z poprawą ilości mieszkań, jakości mieszkań, budową żłobka, tutaj kwestia właśnie budownictwa w ramach Krajowego Zasobu Nieruchomości, Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej, poprawa wizerunku miasta, to budowa słynnego naszego serdecznego zakątka. Na 14 hektarach chcemy stworzyć przestrzeń do wypoczynku, do rekreacji i tak, żebyśmy też mogli spędzać wolny czas. To jest przemodelowanie właśnie Placu Wolności. Etapami ważnymi dla nas to jest transformacja energetyczna, tak? Budowanie biogazowni, budowanie w przyszłości wytwórni wodoru, biometanu, fotowoltaika, ale to wszystko po to, żeby tą lewą stronę przychodów zwiększać, bo oczekiwania są bardzo duże. I dobrze, po to jesteśmy, żeby te oczekiwania spełniać. Troska o samorząd jest naszym obowiązkiem, a będąc burmistrzem służymy naszym mieszkańcom.